Trzy lata minęły od Lost Planet Extreme Condition, kiedy to ostatni raz odwiedzaliśmy E D N trzy. Planetę skutą lodem, na której jedynym wartym uwagi surowcem jest tajemnicza energia termiczna, pozwalająca przetrwać potężnym stworom zwanym akridami w tych ekstremalnych warunkach. Nadeszło Lost Planet dwa, więc trzeba się ciepło ubrać. Co do cholery, gorąca pustynia? Witajcie, nazywam się Quaz, jestem twórcą komiksu dla graczy Gamer nine, a to jest videorecenzja Lost Planet dwa w wersji na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt. Gra wyszła też na PlayStation trzy i ma ukazać się za jakiś czas na P C. Lost Planet dwa nie zmusza nas do pospiesznego zbierania energii termicznej, której brak w pierwszej części szybko prowadził do śmierci przez zamarznięcie. Tutaj używana jest jedynie do leczenia siebie i strzelania z niektórych typów uzbrojenia. Mróz nie jest tu naszym wrogiem, bo E D N trzy zmieniła swoje oblicze. Epoka lodowcowa skończyła się i teraz na tej planecie odnaleźć można też tropikalne dżungle oraz rozgrzane pustynie. Odwiedzimy także głębiny oceanu oraz orbitalną stację kosmiczną. Na śnieżną monotonię pierwszej odsłony nie można tu narzekać. O ile jednak planeta zmieniła się, o tyle rozgrywka pozostała prawie taka sama. Nadal jest to trzecioosobowa strzelanka z dość archaicznym modelem strzelania. Wciąż możemy przyciągać się kotwiczką do obiektów i jest to mechanika częściej wykorzystywana. Nadal walczymy z irytującymi ludźmi i ogromnymi, robiącymi wrażenie akridami. Wciąż też obecne są tu pancerze wspomagane różnego typu, do których można wsiadać i skutecznie anihilować przeciwników, a w razie potrzeby odczepić przerośniętą broń machiny kroczącej i posługiwać się nią pieszo. Nie ma to jak koleś dzierżący w swoich dłoniach karabin większy od niego. Jakież to ślicznie japońskie. Pancerzy jest więcej, wachlarz uzbrojenia został poszerzony, lokacje są różnorodniejsze, a ogromne akrydy liczniejsze i oferujące bardziej epickie bitwy z bossami. Żeby tylko rozgrywka się tak nie postarzała, nie stała lekko nużąca i nierzadko mocno irytująca. Fabuła w pierwszym Lost Planet była słaba i do niczego interesującego nie prowadziła. Dlatego też w sequelu twórcy nawet nie udają, że mają dla nas fabułę. Wszystko, co tu znajdziemy, to pretekst do zagrania kilkoma frakcjami i rozwalenia masy wrogich żołnierzy oraz potwornych akridów. Śnieżni piraci, byli najemnicy korporacji NEVEC czy inni lokalni bojownicy. Nieważne kim gramy, i tak chodzi tylko o wybuchy i wystrzały. No, może poza pustynnymi piratami. Ci goście są tak głupi, że aż zabawni. Popatrzcie tylko.
It's big. Very big. O, jakie to duże! Co to jest, niemieckie porno? Fabułę zastępują tu świetnie przygotowane, widowiskowe i dynamiczne filmiki wygenerowane na silniku gry. Naprawdę mało tytułów ma równie porządnie wyreżyserowane sceny akcji jak Lost Planet dwa. I dobrze, ta gra potrzebuje scen akcji, a nie fabuły. Cieszę się, że ktoś to zauważył. Usunięcie rozbudowanej opowieści ma też inną funkcję. Całe Lost Planet dwa zostało skonstruowane tak, aby rozgrywać je kooperacyjnie. Jasne, możemy przejść Zagubioną Planetę dwa samemu z towarzyszącymi nam botami, ale jest to dość nudne. Lepiej grać na podzielonym ekranie we dwójkę lub też przez sieć, nawet do czterech graczy. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że w odróżnieniu od wielu koopowych gier z ostatnich lat, w Lost Planet dwa można grać w trybie kooperacji z obcymi ludźmi na losowych serwerach. Dlatego nie trzeba koniecznie mieć kumpli do wspólnego grania. Chociaż jak wiadomo, ze znajomymi przyjemniej. Wspólne niszczenie wroga, wzajemne naprawianie sobie pancerzy wspomaganych, osłanianie współtowarzyszy tarczami energetycznymi. Takie okazje do współpracy są tu wszędzie. Ale poza tym gra oferuje też kilka momentów, które ukazują, że twórcy Lost Planet dwa ocierali się o geniusz, jeśli chodzi o projektowanie kooperacji w grach. Jeden przykład. W pewnym momencie bohaterowie walczą z ogromnym akridem goniącym wielki, pędzący pustynią pociąg, na którym zamontowane jest potężne działo. Tak, twórcy chyba mają jakieś kompleksy, jeśli chodzi o rozmiary. Gracze muszą celować i strzelać z działa do potwora, przynosić pociski i ładować je energią, a także uruchamiać konsole przyspieszające obrót lufy i chłodzić uszkodzone układy pociągu. Skuteczna walka z potworem wymaga dobrego podziału ról i ciągłej kooperacji. Piękny moment. Szkoda tylko, że gra w ogóle nie tłumaczy, co należy zrobić i wymusza na graczach ustalenie tego metodą prób i błędów. Będziecie przeklinać za pierwszym razem. Ale może ta potrzeba samodzielnego rozwikłania zasad działania pociągu jest zaletą? Skoro już jesteśmy przy przeklinaniu, Lost Planet dwa charakteryzuje się chaotycznymi skokami stopnia trudności. Jeden poziom doprowadza gracza do pasji i sprawia, że mamy ochotę rzucić padem w konsolę, a następny przechodzimy z marszu bez najmniejszego problemu. Czy ktoś to w ogóle testował i próbował balansować? L P dwa ma też takie momenty, które są frustrujące z powodu mechaniki rozgrywki. Na przykład poziomy, których akcja dzieje się na pędzących pociągach. To, że nasi bohaterowie zataczają się po zeskoczeniu z większej wysokości, niejednokrotnie wpakuje nas pod koła. Oto co alkohol robi z ludźmi. Zresztą ogólnie L P dwa jest dość trudną grą jak na dzisiejsze standardy. Powtarza się tu też syndrom kiepskich walk z ludźmi, który posiadało już pierwsze Lost Planet. O ile batalie z akridami są świetne prawie zawsze, o tyle humanoidalni przedstawiciele wrogich frakcji są zazwyczaj dość męczącymi i irytującymi przeciwnikami. Ich sztuczna inteligencja jest bardzo sztuczna, a walka z nimi przynosi niewiele radości. Innym problemem Zagubionej Planety dwa jest tragiczny split screen. Nie zrozumcie mnie źle, uwielbiam grać razem na podzielonym ekranie, ale tutaj każdy z graczy otrzymuje okienko wielkości znaczka pocztowego i przerośniętą minimapę obok. Popatrzcie tylko. Granie w ten sposób wymaga przyklejenia twarzy do ekranu i grozi nowotworem gałki ocznej.
Lost Planet dwa posiada też rywalizacyjny multiplayer, w którym możemy grać w mutację zwykłego i drużynowego deathmatchu oraz walczyć o zajmowanie punktów na mapie. Sporo typów uzbrojenia, niezłe możliwości konfigurowania postaci oraz kilka solidnych map to dobre powody, aby postrzelać do żywego przeciwnika w sieci. Niestety, w praktyce ten rywalizacyjny multiplayer okazuje się dość chaotyczny, a archaiczny model strzelania obniża radość z walki. Na pewno można się zainteresować tą opcją, ale nie jest to nic, dlaczego warto byłoby kupować omawiany tytuł. Graficznie Zagubiona Planeta dwa prezentuje się, podobnie jak poprzednia odsłona, całkiem imponująco, chociaż trochę nierówno. Postacie wydają się mieć oczy namalowane na twarzy, ale modele akridów, lokacje i pancerze wspomagane wyglądają świetnie, a efekty rozmycia ruchu oraz animacje robią wrażenie. Muzyka jest odpowiednio epicka, aby podkreślać rozmach batalii z ogromnymi maszkarami, a udźwiękowienie trzyma poziom zarówno w warstwie wystrzałów oraz wybuchów, jak i głosów stereotypowych postaci. I oto całe Lost Planet dwa. Nieco archaiczna, ale zaskakująco długa i rozbudowana gra, która jest bardzo średnia w pojedynkę, ale nieoczekiwanie wybucha geniuszem podczas grania w trybie współpracy. Szkoda tylko, że split screen został tak słabo przygotowany, bo trochę podkopuje to wspaniałość modułu kooperacji. Chociaż jakościowo jest to bardzo nierówna mieszanka, Lost Planet dwa należy się uznanie za to, co robi na polu gier koopowych. Za to otrzymuje ode mnie osiem z minusem na dziesięć. Jeśli jednak nie szukacie rozgrywki kooperacyjnej, to lepiej wstrzymajcie się z zakupem. Udanego miażdżenia przerośniętego robactwa obcasem waszej wielkiej... Yy, wyrzutni rakiet. Game on! Czy ja właśnie zostałem pożarty? Nadtrawiony? I wydalony?